Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Jesteśmy na Dniu Pola Krajowej Grupy Spożywczej w Sobiejuchach, a Sobiejuchy to królestwo firmy Danko. Z nami prezes Danko, pan Tomasz Dutkiewicz, pani Małgorzata Niewińska, dyrektor Zakładu Hodowli Roślin Danko i pani doktor Dorota Jasińska, dyrektor hodowli Poznańskiej Hodowli Roślin.
Tak jest. Witam.
Witam serdecznie. Panie prezesie, dlaczego akurat u Was zostały zorganizowane te, zorganizowany Dzień Pola Krajowej Grupy Spożywczej?
Myślę, że wybór padł dlatego, że jesteśmy największą hodowlą w ramach Krajowej Grupy Spożywczej, a także dlatego, że jest to no, teren mimo wszystko działalności Krajowej Grupy Spożywczej i cukrowni tutaj zlokalizowanych. Nie tylko tutaj, ale że tak powiem na, tej, na, na terenie północnej Polski.
Danko obecnie skupia poznańską hodowlę roślin oraz Danko, czy Danko i poznańska hodowla roślin, a zatem duży potencjał hodowlany w zakresie zbóż i roślin strączkowych.
Tak, ale powiem, że Danko nie skupia jeszcze poznańskiej hodowli roślin. Jest tak się szczęśliwie składa, że mam przyjemność być prezesem w jednej i drugiej spółce, ale są to nadal od, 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 odrębne hodowle w ramach Krajowej Grupy Spożywczej. Jeszcze mamy też małopolską hodowlę roślin, hodowlę buraka cukrowego, no i pomorsko-mazurską hodowlę ziemniaka. To są cztery hodowle, które, pięć hodowli, które wchodzą w skład Krajowej Grupy Spożywczej.
Jesteśmy na tle wspaniale wyglądającego pszenżyta. Przed nami piękna, osista pszenica. I pytanie do pani dyrektor Małgorzaty Niewińskiej. Pani dyrektor, jaki jest efekt tych prac hodowlanych, które dzisiaj widzimy? Co jest dzisiaj najważniejsze w hodowli zbóż?
Dzisiaj w hodowli zbóż najważniejsze jest przede wszystkim materiały, które posiadamy, które możemy doskonalić w taki sposób, aby uzyskać doskonałe odmiany, które będą charakteryzować się dobrymi cechami, odpornością, odpornością na wyleganie, odpornością na choroby, czy plonem, który jest tutaj dla rolnictwa jedną z kluczowych rzeczy. Plon dzisiaj wygrywa z wszystkimi innymi cechami. Oczywiście w naszym jeszcze klimacie zimotrwałość ma również duże znaczenie.
No właśnie, to oznacza, że tak nie możemy się przeprosić z tymi cechami dotyczącymi takich warunków jak jeszcze kilkanaście czy kilkadziesiąt lat temu, bo pomimo zmian klimatu i wydawałoby się łagodniejszych zim, to zawsze się mogą takie kilka dni bardzo mroźnych zdarzyć i trzeba pamiętać o tej zimotrwałości.
Tak, trzeba pamiętać zawsze, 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 dlatego że można powiedzieć, że ostatnia groźna, taka sroga zima była dziesięć dwanaście lat temu, no ale one się pojawiają co jakiś czas, więc zawsze trzeba być przygotowanym, dlatego hodowcy nie mogą zapomnieć o wielu cechach, w tym między innymi o zimotrwałości.
Pani dyrektor Jasińska również zajmuje się hodowlą i wiemy, że poznańska hodowla roślin jest znana także z bardzo dobrych pszenic. Co dziś jest najważniejsze w zakresie hodowli pszenic w kontekście i plonu, i odporności, bo zdajemy sobie sprawę z tego, że Musimy tak połączyć te cechy, żeby ta opłacalność uprawy też była możliwie jak najlepsza.
Tak, oczywiście zgadzam się z panem. Opłacalność jest lepsza, jeżeli nasze odmiany, które wprowadzamy na rynek, oprócz plonu mają również jakość, bo wiadomo, że pszenice jakościowe A i B sprzedają się najlepiej, więc to jest ważny kierunek w naszych pracach hodowlanych. Ale te zmiany klimatu wymuszają na nas troszeczkę zmodyfikowane podejście do prac hodowlanych. Wydawałoby się, że pszenice ozime świetnie sobie poradzą w warunkach niedoboru wody. Ten rok pokazał, że bardzo sucha wiosna była trudnym okresem nie tylko dla gatunków jarych, ale również dla zbóż ozimych. Dlatego z takim oczekiwaniem wyglądaliśmy deszczu. On przyszedł i, i myślę, że uratował plon zarówno zbóż ozimych, jak i gatunków jarych. Dlatego oprócz tej zimotrwałości, o której wspomniała pani Małgosia, również tolerancja na stresy abiotyczne, w tym występujące okresowo susze, są ważnym dla nas kierunkiem.
Czy można powiedzieć, że ta wiosna była takim wyjątkowo dobrym poligonem dla hodowców, bo można było od razu przeprowadzić selekcję i wy-, wyłonić te, i teraz poprawcie mnie, linie, rody, które po prostu pozwalają na to, żeby mieć te rośliny bardziej odporne na okresowe susze.
Tak.
Tylko problem jest tego rodzaju, że w naszym tym zmiennym klimacie nie mamy tej powtarzalności, jak to w innych regionach świata i widzimy, że co roku te problemy z odpornościami także na warunki abiotyczne, one są w innym miejscu. Jak hodowcy sobie z tym radzą?
Tak, zgadza się. Najlepiej jakby nasze odmiany były plastyczne, bo dużo się mówi o takich odmianach plastycznych, czyli żeby sobie świetnie radziły nie tylko właśnie w tych warunkach niekorzystnych, tu przykład właśnie warunki suszy, ale również w tych bardzo dobrych warunkach, dając efektywnie wysoki plon, gdzie te warunki pogodowe są rewelacyjne.
Mhm. Mhm. Pani dyrektor, odmiany y, pszenżyta swego czasu kilka lat temu były no, bardzo popularne, nie tylko u nas w kraju, ale także za granicą, bo pszenżyto jest takim gatunkiem, który się bardzo dobrze adaptuje do tych zmiennych warunków. Czy to jest także przyszłość w tej chwili i hodowla pszenżyta?
Tak, jest to przyszłość, dlatego że no, hodowcy stawiają na, szczególnie w firmie Danko, stawiają na to zboże, dlatego że nadal jest to zboże paszowe, nadal jest popularne w Polsce. Oczywiście jego znaczenie może w różnych rejonach świata zmniejszać się ze względu na to, że pszenżyto kiedyś w latach siedemdziesiątych, kiedy powstawało, było bardzo odpornym zbożem. Dzisiaj ma troszeczkę z tym problem, ale generalnie nadal jest to ważne, ważny gatunek, który warto hodować i mieć na polu.
No patrząc na te imponujące kłosy, to byśmy powiedzieli, że nic tak nas nie raduje, jak bardzo wysoki plon pszenżyta, które Cenowo nie jest aż tak odległy od pszenicy i jakie cechy dla pszenżyta są najważniejsze i czy to może być nasza polska specjalność także, bo w pewnym okresie była.
Tak, i nadal jest, dlatego że ten plon pszenżyta, który na przykład mamy w firmie Danko, potrafi być imponujący, czyli dwanaście ton z hektara dzisiaj nie jest wielkim problemem, jeśli jest dobrze prowadzona uprawa. Natomiast kolejną rzeczą, którą jest bardzo ważne w hodowli, czy, czy w ogóle w odmianach pszenżyta, no jest przede wszystkim ta adaptacja dobra do, do warunków, które pszenżyta, wydaje mi się, ma jedno z lepszych, tak? Ona sobie dobrze radzi w różnych niedoborach, ale też odporność na wszystkie choroby, które występują e, coraz częściej, coraz różnorodne choroby, różne rasy i tak dalej. Także to jest ta, ta specjalność, którą my tutaj staramy się trzymać rękę na pulsie i być zawsze przed y, niektórymi chorobami, czy jakieś testy y, robimy dodatkowe, żeby wyłonić materiały, które będą spełniać oczekiwania rolników.
Mhm. Mhm. Panie prezesie, jak te nasze odmiany najlepszych i gatunków, i najlepszych właśnie odmian sprawdzają się na naszym rynku, który stał się też bardzo mocno konkurencyjny, a także na rynku zagranicznym, bo wiemy, że Danko jest też obecny na wielu rynkach europejskich.
Tak, jak najbardziej. Jeszcze chciałem powiedzieć, że Danko to jest największa hodowla pszenżyta w Polsce, ale i na świecie. To jest też ważne.
Mhm.
I nawiązując do tego, o co pan zapytał, to w tej chwili mamy w naszych, w naszych portfoliach dość sporą grupę, bo około ponad sto dwadzieścia odmian w Danko i ponad sto, grubo ponad sto odmian w Poznańskiej Hodowli Roślin. E, mamy ofertę na, na wszystkie stanowiska, bo to, co tutaj pani dyrektor powiedziała, pszenżyto na przykład też jest adaptacyjne, jeśli chodzi o stanowiska glebowe. To też nie należy o tym zapominać. A w Polsce nie mamy samej pierwszej, drugiej klasy. W związku z tym też musimy mieć gatunki i odmiany, które będą tolerancyjne na no, mozaikowatość chociażby w Wielkopolsce występującą.
No tym bardziej, że w wielu regionach kraju tych gleb dobrych i bardzo dobrych mamy raptem dwanaście procent, a generalnie średnie i słabsze gleby.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Też ten sam cel przyświeca w hodowli pszenicy, przecież najważniejszego póki co gatunku w Polsce.
Jesteśmy w gronie hodowców i prezesa zarządzającego. Dziś na ustach wszystkich hodowców w Europie są nowoczesne techniki genomowe. W jaki sposób te techniki genomowe, czyli wejście w inżynierię genetyczną, może przyspieszyć postęp hodowlany i gdzie upatrujecie tej szansy?
To ja może zacznę od tego, że my już w zasadzie już od kilku lat, od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku e, planujemy nowe, wejście z nowymi technikami hodowlanymi, w tym genetyce e, genomowej. E, I cały czas się tego, e, trzeba powiedzieć, uczymy. My w, W ramach Krajowej Grupy Spożywczej mamy w tej chwili fundusz, zastopowany Fundusz Badań i Rozwoju i jako hodowlę w tej chwili wykorzystaliśmy z tego funduszu dwa miliony, ale, ale mamy ten fundusz w tej chwili jest trzynaście i pół miliona i myślę, że to są pieniążki, które nam pozwolą na, na razie na, zdefini-, na zdefiniowanie celu i poszukanie najlepszych odbiorców tego, tych naszych potrzeb, czyli tak naprawdę nauki, czy w formie uniwersytetów, czy w formie Instytutu Hodowli i Aklimatyzacji Roślin.
Za chwilę o tych szczegółach porozmawiamy, ale zapytam panią dyrektor, czym jest tak naprawdę dzisiaj ta N G T, czyli nowe techniki genomowe, ponieważ wielu osobom się to różnie kojarzy, a tym, którzy w rolnictwie nie są aż tak zorientowani, a w hodowli w szczególności, no to jeszcze się im raczej to kojarzy z roślinami genetycznie modyfikowanymi, a to jednak jest zupełnie co innego. Jakbyśmy to mogli naszym tutaj słuchaczom i widzom dokładnie wyjaśnić?
Mhm. W takich prostych słowach, prawda, żeby wszyscy mniej więcej zrozumieli. No, nowe techniki genomowe są to, jest to zbiór takich technik inżynierii genetycznej, albo właściwie narzędzi molekularnych, które pozwalają uzyskać nam w dosyć prosty i szybki sposób nową, nowe cechy w organizmach, które chcemy, z których chcemy mieć przyszłe odmiany. Ta prostota metody polega na tym, że został skonstruowany pewien system, który bardzo szybko, precyzyjnie rozpoznaje miejsce do zmiany, zmienia je, uzyskujemy dosyć interesujące cechy.
Mhm.
Ważną tą, ważną też rzeczą, jeżeli mówimy o nowych technikach genomowych, jest to, że one nie wprowadzają obcego materiału genetycznego w żaden sposób do organizmu.
Bo wszystko się odbywa w ramach jednej gatu-, jednego gatunku.
W ramach jednego gatunku, tak, tak. To są takie dwie metody, o których bardzo szeroko się mówi dzisiaj. Jest to metoda CRISPR-Cas i cisgeneza bądź intrageneza. To są dwie takie metody, które w obrębie, działają w obrębie jednego gatunku, jednego, jednej grupy roślin, które właśnie nie zmieniają, nie wprowadzają nic nowego, są dosyć e, mm, szybkie e, i e, dają możliwość uzyskania e, roślin, które, czy, czy cech w dosyć krótkim czasie, co pozwala hodowcom, szczególnie nam, uzyskać interesujące materiały bądź w przyszłości odmiany w krótszym czasie.
Ale kluczem do tego jest rozpoznanie całego genomu rośliny, prawda?
Tak, oczywiście.
W jakim zakresie już mamy to rozpoznanie i w ilu gatunkach możemy powiedzieć, że dokładnie znamy sekwencję genów, czyli można powiedzieć szkielet genetyczny każdej e, uprawnej rośliny?
Znaczy, mogę powiedzieć troszeczkę tak w ten sposób, że my mamy olbrzymią wiedzę genetyczną, ale nie, nie znamy aż tak dokładnie wszystkich genów, które o wszystkich decydują, bo na przykład zmieniając jedną cechę w jednym genie, możemy coś popsuć w innym genie.
Mhm.
Techniki genomowe oczywiście rozwijają się cały czas. Ta metoda e, tak na dobrą sprawę szeroko rozpowszechniona została w dwa tysiące osiemnastym roku, a zainteresowanie w Unii Europejskiej jest od dwa tysiące dwudziestego trzeciego. My mamy sporą wiedzę dzisiaj i uczymy się i myślę, że w najbliższym czasie będziemy mieć jeszcze większą wiedzę i więcej będziemy wiedzieć i będziemy mieć e, Może w przyszłości nowe odmiany właśnie z tą techniką.
To teraz zapytałem panią dyrektor Dorotę Jasińską, jak z punktu widzenia hodowcy te nowe techniki genomowe mogą nam przyspieszyć tworzenie nowych cech i na których cechach w zbożach nam zależy obecnie najbardziej i gdzie wy powiecie, no już czekamy na te możliwości, bo jak będziemy je mieli, to skroimy taką pszenicę, takie pszenżyto, jaką chcemy na miarę gospodarstwa, czy regionu, e, czy jeszcze jakiejś większej czy mniejszej jednostki.
Tak, o, oczywiście widzimy szansę w wykorzystaniu tych nowych technik genomowych w naszych pracach hodowlanych, tylko tu wspomnę sobie powiedzieć, że na razie jeszcze nie możemy tego robić, bo cały czas trwają rozmowy i prawnie nie jest to unormowane.
Mhm.
Niestety nadal prace w obrębie roślin N G T, w ogóle wykorzystania w laboratoryjnych, tylko jeżeli są pozwolenia na prowadzenie laboratorium G M O.
Czy nawet w warunkach laboratoryjnych nie można stosować? Okej.
N G T nadal jednak jest cały czas traktowany jako G M O ze względu na przepisy prawne.
Mhm. W Europie.
W Europie, tak, w Europie, bo w innych państwach poza Europą takie prace są prowadzone. I my podpatrując, i my podpatrując, co dzieje się w innych państwach poza Europą, widzimy szansę w uzyskaniu tych nowych technik genomowych w naszych pracach hodowlanych, ponieważ już wiemy, że są pomidory odporne na patogeny, pszenica o zmniejszonej zawartości glutenu.
Mhm.
Więc są konkretne przykłady zmian, które też byśmy mogli wykorzystać w hodowli.
Czy łatwiej będzie nam zmienić cechy jakościowe, czy też niż to adaptację do zmiennych warunków? Jak pani to widzi?
Widzę tak, że na pewno najłatwiej będzie zmienić cechy jednogenowe. Jeżeli wchodzimy w taką głęboką genetykę, jeżeli cechy, za cechę daną odpowiedzialnych jest kilka genów, to tutaj jednak będzie większy problem.
Czyli patrząc na takie praktyczne aspekty, jak nas słuchają plantatorzy, to dzięki N G T, które cechy dla nich ważne mogłyby być szybciej zaimplementowane do nowych odmian?
Mhm. My mamy bardzo szeroką listę cech, które chcielibyśmy poprawić. W, w, na tej liście jest, również, jest także jakość, jest również poprawa odporności i tolerancji na, na stresy abiotyczne, e, wspomniana już zimotrwałość i tutaj tolerancja na, na rozhartowanie. Mamy wiedzę, tak jak już tutaj zostało wspomniane, na temat naszych materiałów, na temat poszczególnych gatunków, ale to musi być taka bardzo specjalistyczna wiedza, którą będziemy mogli wykorzystać, jaki konkretny gen jest odpowiedzialny za daną cechę, gdzie należy dokonać konkretnych zmian.
Wiemy, że w zakresie e, legislacji e, nowych technik genomowych toczy się duża dyskusja także na poziomie Unii Europejskiej. E, w, w czasie polskiej prezydencji e, nastąpiło pewne przyspieszenie, gdzie przynajmniej zostały te przepisy doprowadzone do dyskusji na poziomie Pomiędzy parlamentem, komisją a Radą, a zatem w ramach tego trilogu, czy widzicie szansę, że w ciągu najbliższych miesięcy, bo już do końca tego miesiąca e, obowiązywania Polskiej Rady, prezydencji w Unii, to się na pewno tego nie da zrobić, ale czy w ciągu kilku miesięcy, czy do końca roku jest szansa na to, żeby ta zgoda była, panie prezesie?
No, powiem tak, myślę, że, że do końca naszej prezydencji to pewnie się jeszcze nie wydarzy, ale tutaj jesteśmy optymistami, bo mamy nadzieję, że po nas będzie prezydencja duńska, a oni też nie mają tu tego, bym powiedział, mają zbliżone podejście jak my, więc myślę, że to, to co myśmy zaczęli, zostanie skończone za czasu prezydencji duńskiej. Myśmy oczywiście kiedyś zaczynali, zaczynali od takich brzegowych warunków, że my nie chcemy w ogóle patentowania, to jest złe, ale w tej chwili propozycja, która leży na stole, myślę, że też jest do, do zaakceptowania, w związku z tym liczymy na to, że to, co zostało już wypracowane wstępnie, zostanie przyjęte i będziemy mogli dalej działać.
I jakie jest obecnie najbardziej aktualne stanowisko w zakresie patentowania?
Że patent, żeby trzeba będzie ogłosić i, i rozpowszechniać informacje o tym, jak jest patentowany i sposób dojścia do patentu. My, tak, my sobie tak to wyobrażamy, że tak to będzie. No i okres patentowania nie dłuższy niż dziesięć lat. A to też jest jakaś, jakaś szansa dla mniejszych hodowli, które być może akurat tak wcześnie nie, nie, nie będą w stanie opatentować.
No właśnie te mniejsze hodowle, które jednak musimy to powiedzieć, czy to do, nawet duże polskie hodowle albo zagraniczne, one są w porównaniu do światowych gigantów no zdecydowanie słabsze finansowo i czy one sobie dadzą radę w tych warunkach, jeżeli byśmy mieli to patentowanie, bo to w jakiś sposób jednak ograniczy możliwość wykorzystania tego postępu.
No, te środki to jest chyba nasze jedno z głównych zmartwień w przyszłości. Dzisiaj, tak jak powiedziałem, mamy jakieś wstępne środki, mamy też, jesteśmy na etapie już finalizowania konsorcjum z Instytutem Hodowli i Aklimatyzacji Roślin i całą grupą spółek hodowlanych, bo tak naprawdę żadna, żadna hodowla nasza pojedynczo nie będzie w stanie tego zrealizować, tego celu wdrażania tych nowych technik genomowych. W związku z tym liczymy na to, że jako grupa podołamy i będziemy mogli stawić czoła tym hodowlom zachodnim, ale jeszcze też chcę powiedzieć, że my póki co dzisiaj jesteśmy jakby w dobrym miejscu, bo może trzeba powiedzieć, że nasze odmiany są najbardziej odporne na choroby i najlepiej przystosowane przynajmniej w polskich warunkach. A jeszcze też chcę powiedzieć, że rejestracja za granicą, kilkanaście odmian rejestrowanych co roku za granicą, to oznacza, że, że ta nasza hodowla dzisiaj nie jest taka zupełnie zaściankowa.
Można zadać wręcz przewrotne pytanie, czy polska hodowla potrzebuje i w ogóle y, nowych technik genomowych, czy powiemy, zostajemy przy konwencjonalnych sposobach i niech sobie świat robi co chce.
Znaczy myślę, że zaraz tu pani dyrektor powie, ale my i tak zostaniemy przy konwencjonalnych sposobach, bo to, co tutaj już pani dyrektor wspomniała, W laboratorium będziemy, możemy dzisiaj robić te doświadczenia, ale potem potrzebujemy testowania w polu. I to jest dla nas najważniejsze. I, po, i przy testowaniu w polu może się okazać, że wiele tych, tych jakby wstępnie wybranych odmian, czy linii, które byśmy chcieli z nich zrobić odmian, się nie, nie, nie sprawdzą. To jest więcej niż pewne, że to myślę, że jakby połowa się sprawdziła, to i tak będzie duży sukces.
Pani dyrektor, czy te oczekiwania dotyczące jakby tej rewolucyjnej możliwości wprowadzenia postępu, one są realne, czy może i przesadne?
No, są realne, bo widzimy, co się dzieje poza Unią Europejską, gdzie takich przykładów nowych technik genomowych, ich wykorzystania i odmian, których może jest na dzień dzisiejszy niewiele, ale są, no to to jest realne, to jest przyszłość. Dzisiaj oczywiście nie mamy takiego prawodawstwa w Unii Europejskiej, jeszcze nie jest tutaj, co pani dyrektor Dorota mówiła, jeszcze nie jest to tak powiedziane wprost, z jakiej...
No ale powiedzmy, że za pół roku to prawodawstwo będzie. Będziemy gotowi, czy jesteśmy już zapóźnieni?
To musimy... To znaczy szykujemy się.
Mhm.
Szykujemy się i będziemy, myślę, że dosyć dobrze przygotowani, dlatego że to musi być wiele jednostek naukowych, ale też i hodowców. I no i tutaj, co pan prezes powiedział, i też finansowanie.
Finansowanie, a także pewna wola współpracy, bo to jeżeli mają być połączone siły wielu hodowli, no to gdzieś ta konkurencja będzie musiała być zostawiona przed drzwiami, zanim się wejdzie do pokoju.
Oczywiście, że tak, ale też chcę powiedzieć, że nie tylko właśnie bardzo dużo uczelni i w tej chwili jest, specjalizuje się w różnych gatunkach i my z nimi też współpracujemy i też chcemy ich zaprosić i wciągnąć do tej współpracy. I myślę, że tutaj bym się tak bardzo nie obawiał, bo ta nasza nauka oczywiście bez niej nie zrobimy nic, tak? Bo my nie jesteśmy w stanie tego sami zrobić jako hodowcy, mimo tego, że mamy doskonałe kadry, ale to są kadry, które to wyhodowały to wszystko, co tutaj pan redaktor widzi, doskonałe pszenżyto, doskonałe pszenice, ale żeby wprowadzić i skrócić tą hodowlę, bo przecież tak naprawdę o to na, na końcu chodzi, żeby tą hodowlę skrócić.
No tak, żeby przyspieszyć cały proces hodowlany.
Przyspieszyć i żeby przyspieszyć, żeby nadążać za tym, co się dzieje w przyrodzie i żeby ta hodowla, mamy nadzieję, że może, możemy ją skrócić do pięciu lat i to byłby dla nas duży sukces.
Pani dyrektor, jeżeli już będziemy mieli te nowe techniki genomowe, od czego zaczniecie, żeby wprowadzać te prace nad pszenicami, powiedzmy, bo wiemy, że nawet w H G S-ie jest taki projekt pszenica i na czym to będzie polegało? Gdybyśmy mogli pokrótce powiedzieć, w jakim kierunku pójdą te zmiany.
Jeżeli będziemy już mogli rozpocząć pracę nad, z wykorzystaniem nowych technik genomowych, to stawiamy na pszenicę. Dlaczego? Ponieważ jest to jeden z najważniejszych gatunków u nas w Polsce. I e, chcielibyśmy poprawić przede wszystkim odporność. Mamy problemy z niektórymi chorobami ogólnie w pracach hodowlanych, doskonale o tym wiemy, więc odporność, jakość i zimotrwałość.
Odporność na choroby, jeśli chodzi o jakość, to jakie parametry? Białko, liczba opadania?
Poprawić ogólnie jakość, jeżeli chodzi o zawartość białka. Nie wchodzimy aż tak głęboko. Może nie będziemy chcieli też, powiem wprost, zdradzać, w którym kierunku my idziemy. Pokazuję tylko kierunki tych zmian.
Czy to będą pszenice wówczas hybrydowe, czy to będzie pszenica po prostu e, N G T? Jak, jaka to będzie nazwa? Jak to rozróżnić? Bo wiemy, że w niektórych ośrodkach światowych pracuje się nad zbożami hybrydowymi.
Jeżeli prawodawstwo... Tak. Tak.
E, I teraz jakie to będą te odmiany? Jak będziemy je rozróżniać od konwencjonalnych?
One nie będą odróżnialne od odmian, które są wyhodowane w sposób konwencjonalny, ponieważ zmiany, które są wprowadzone, mogą też zachodzić w naturze. Co zyskujemy? Przede wszystkim to, że celowo wprowadzamy zmiany w genie, żeby uzyskać odmianę o lepszej cesze, nie tracąc na innych ważnych aspektach.
Mhm. Okej. Panie prezesie.
Jeśli mogę, tylko powiem, że właśnie te nowe techniki genomowe, one są też ograniczone. W tej chwili mówimy, to ograniczenie dotyczy dwudziestu zmian tylko w roślinie, a te dwadzieścia zmian w roślinie występuje normalnie w cyklu mutacji, która się odbywa codziennie w przyrodzie, w każdej chwili.
Różnica będzie polegała na tym, że nie czekamy na mutację, aż się wydarzy, tylko my ją możemy już w sposób celowany w tym miejscu osiągnąć tą zmianę, na jakiej nam zależy.
I, i dokładnie. I my wiemy, co, co robimy, dokładnie tak. I później będziemy musieli sprawdzić, czy to, co żeśmy założyli, sprawdza się i to jest właśnie to pole i to są też...
No i utrzymanie trwałości i powtarzalności w tych kolejnych rozmnożeniach.
Dokładnie tak.
I jeszcze ważny aspekt.
Tak jest.
Jeszcze ważna taka informacja, że te nowe techniki genomowe pozwolą nam osiągnąć ten cel w krótszym okresie czasu. Bo my oczywiście możemy wprowadzać korzystne dla nas cechy poprzez skrzyżowanie, poprzez bekrosowanie, ale ten czas hodowli się bardzo wydłuża. Te nowe techniki genomowe pozwolą.
A proszę powiedzieć, oprócz zbóż, w których gatunkach wy widzicie także szansę taką szyb, szybszego postępu hodowlanego właśnie dzięki N G T? Są jakieś gatunki, nad którymi także wy pracujecie, żeby taki postęp uzyskać, wprowadzając te nowe techniki genomowe?
No myślę, że bobowatych, nie?
Jeżeli zaczniemy od pszenicy i będą duże sukcesy, no to przed nami pozostałe gatunki, które hodujemy. Myślę, że tak jak tutaj pan prezes wspomniał, wszystkie gatunki strączkowe.
Bo Europie właśnie potrzebujemy białka i jeżeli by się nam udało ustabilizować tak.
Białka, dokładnie.
białko z rodzimych gatunków, byłoby super.
Tak.
I jest na to szansa?
Na to jest szansa. My w, tutaj akurat w Danko pani dyrektor e, będzie na pewno próbowała to, te nowe techniki genomowe wprowadzać w hodowli soi. I to jest, bo to jest też, myślę, że docelowo to będzie ważny gatunek w Polsce. Dzisiaj jeszcze troszkę e, zapomniany. Jedynym mankamentem dla mnie, tu się po, po, pożalę, jest to, że soja jest e, e, może być rozmnażana, bo to jest po-, populacyjna hodowla, w związku z tym można, rolnik może sobie sam wysiewać, a nasiona w stopniu kwalifikowanym są drogie. No to mam nadzieję, że to się zmieni, nasiona będą tańsze, a rolnicy będą bardziej świadomi, żeby jednak mimo wszystko.
Panie dyrektor, jakie będziemy mieli odmiany soi za pięć dziesięć lat, które będą sygnowane waszą hodowlą?
Oczywiście najlepsze w Polsce, <laughs> bo tak muszę to powiedzieć, ale tak, soja jest dosyć trudnym gatunkiem, ciepłolubnym, wrażliwym na długość dnia, także tak, będziemy starać się i cały czas się staramy, bo soję hodujemy w Danko dopiero od dwa tysiące trzynastego roku. Będziemy starać się mieć takie odmiany, żeby rolnik był zadowolony o dobrym plonie, przystosowanym do naszego klimatu, bo to jest bardzo ważne, niewrażliwym na długość dnia i na te chłody, które najczęściej właśnie mamy w maju, gdzie soja, tak, tak, myślę, tak, tak, właśnie ten rok jest wyjątkowy pod tym względem, szczególnie dla soi.
No właśnie, gdybyśmy mieli taki maj co roku, to pewnie o soi byśmy zapomnieli albo mogli uprawiać dopiero od czerwca.
Bardzo niekorzystne, zimne noce w maju spowodowały, że wschody soi są w tym roku akurat w naszym rejonie, tutaj w Danko, w Wielkopolsce bardzo, bardzo słabe. No i cóż, ogromne wyzwanie, tak.
No jest to ogromne wyzwanie dla hodowców, żeby rośliny ciepłolubne dopasować do klimatu umiarkowanego, jakby nie było.
Tak, tak, tak. Także takie duże wyzwanie przed hodowcami olbrzymie, dlatego że takie sytuacje jak jest w tym roku może się zdarzyć za w przyszłym roku i tak dalej. Musimy być przygotowani, trzymamy rękę na pulsie, od tego jesteśmy, żeby były idealne odmiany dla naszych rolników i żeby soi było więcej sianych w Polsce.
No soi, ale także grochu, czy łubinu lub bobiku, bo to są bardziej rośliny dopasowane do naszego klimatu.
Grochu tak samo.
Ja jeszcze tylko powiem, bo, że to jest bardzo istotne, tak jak w tym roku widać, że ta roślina ciepłolubna musimy przystosować do warunków niestety chłodnej wiosny, to tak naprawdę właśnie ta cała nowa, te, te nowe techniki genomowe mają prowadzić do tego, żebyśmy tym roślinom, które ani nie mogą się ubrać, ani nie mogą się ogrzać, ani nie mogą się napić, tylko muszą przystosowywać się genetycznie do tych warunków, żeby jak najszybciej doprowadzić do tej sytuacji, bo ona nigdzie nie ucieknie przed mrozem, nie przemieści się.
Oczywiście. Ostatnia kwestia, panie prezesie. Czy my w obecnej sytuacji, jako polska hodowla, także wasze bardzo mocne firmy hodowlane, jesteście przygotowani na takie otwarcie się na konkurencyjność także firm globalnych, które też pracują nad tym i wiemy, że to nie, nie, nie odkrywamy Ameryki, ale właśnie w Ameryce wiele firm europejskich tam już prowadzi hodowlę w tych nowych systemach po to, że jak się ten rynek otworzy, to one będą chciały wejść z produktem. Czy my wytrzymamy tę konkurencję?
No, ja powiem tak, my nie mamy innego wyjścia, my, my musimy wytrzymać tą konkurencję. Historia naszych spółek to jest ponad sto czterdzieści pięć lat w wypadku Danko i sto lat w wypadku Poznańskiej hodowli. Mam nadzieję, że następne sto czy sto, sto pięćdziesiąt lat wytrzymamy i, i myślę, że mając taką kadrę damy radę. Jedyny, jedyny kłopot to być może będzie kwestia finansowa i będziemy się zastanawiać, e, jak...
Silna Krajowa Grupa Spożywcza stoi za wami. Miejmy nadzieję, że tam ten e, kilkanaście milionów będzie podwojone albo potrojone, jak będzie potrzeba.
Dokładnie tak. Na to, na to oczywiście liczymy. Ale jest, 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 taka, jest takie przyrzeczenie, że jak będzie potrzebne, a będzie widać efekty i będzie taka potrzeba, to oczywiście Krajowa Grupa Spożywcza jest skłonna dalej, że tak powiem, uczestniczyć w finansowaniu.
Trzymamy kciuki zatem za rozwój i postęp w polskiej hodowli. Wszystkiego dobrego i dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.